Ojcze ukochany i wieczny, w tej właśnie chwili staję przed Tobą z duszą całkowicie poddaną i sercem głęboko poruszonym Twoją obecnością. Moja wdzięczność wylewa się jak woda ze źródła, które nigdy nie wysycha, bo wiem, że każdy nowy poranek to cud, który potwierdza Twoją wierność. Nie przychodzę z pośpiechem ani gotowymi słowami, lecz z autentycznością i bojaźnią, uznając, że wszystko, kim jestem i co mam, pochodzi z Twoich rąk. Ty jesteś powodem mojego istnienia, niewidzialnym fundamentem, który podtrzymuje moją wiarę nawet w najbardziej pochmurne dni. W tej świętej chwili podnoszę głos nie z obowiązku, lecz dlatego, że wiem, iż Ty słyszysz każde słowo, nawet to, którego moje usta nie potrafią wypowiedzieć. Dziękuję Ci z głębi serca za ten nowy dzień, który mi powierzyłeś, dar, którego wielu nie miało już szansy otrzymać. Obudzić się, oddychać, poczuć bicie życia w piersi, to dowód, że Twoja łaska wciąż mnie otacza. Jestem Ci wdzięczny, Panie, że jestem wśród tych, którzy mogą zacząć od nowa, którzy wciąż mają czas, by zmienić historię, naprawić kierunek i żyć według Twojej woli. Dziękuję Ci za każdy szczegół, powietrze, którym oddycham, łóżko, w którym spałem, pokarm, który mnie karmi i ludzi, których postawiłeś wokół mnie. Ale ponad wszystko dziękuję Ci za Twoją prawdziwą, żywą obecność, która przychodzi w ciszy i towarzyszy mi nawet wtedy, gdy jej nie dostrzegam. To Twoja miłość mnie podnosi, to Twoje miłosierdzie nie pozwala mi zatonąć w wodach rozpaczy. Nawet gdy Cię nie widzę, nawet gdy moja wiara słabnie, wiem, że Ty, Panie, wciąż jesteś obok, strzeżesz mnie, chronisz przed niebezpieczeństwami, których nie jestem świadom. Podtrzymujesz mnie niewidzialnymi, lecz silnymi ramionami. I dzisiaj, Ojcze, chcę to uznać jeszcze głębiej. Chcę oddać Ci miejsce chwały w moim dniu, w moich myślach, w moich decyzjach. Niech każdy krok, który dziś postawię, będzie prowadzony Twoją ręką, a nie moimi impulsami.
Niech mój głos odzwierciedla Twoją miłość, a moje oczy widzą tak, jak Ty widzisz. Nie pozwól, abym przeszedł przez ten dzień na autopilocie. Spraw, aby każdy szczegół mojej drogi nosił ślad nieba. Panie, proszę Cię teraz, ześlij na mnie Twojego Ducha Świętego w sposób nowy, potężny i przemieniający. Niech nie będzie to tylko odwiedziny, lecz pełne zamieszkanie. Niech Twój Duch zajmie każdą przestrzeń we mnie, niech zrywa niewidzialne łańcuchy, usuwa ukryte lęki, uzdrawia rany, których istnienia nawet nie byłem świadom. Niech mnie ukształtuje zgodnie z Twoją wolą i uzdolni do życia ponad okolicznościami. Nie jako ktoś, kto reaguje na chaos, lecz jako dziecko, które chodzi z autorytetem nadanym przez Ciebie. Duchu Święty, objawiaj się we mnie w sposób nie do odparcia. Gdziekolwiek postawię stopę, niech świeci Twoje światło. Gdziekolwiek przemówię, niech rozbrzmiewa Twój głos. Gdziekolwiek panuje ciemność, niech niosę odbicie Twojej chwały. Noti, Duchu Święty Boga, żywy podmuch nieba, dziś wołam do Ciebie całym swoim jestestwem. Obudź we mnie to, co uśpione. Rozpal na nowo ogień, który czas i trudności niemal zgasiły. Z szacunkiem i szczerością otwieram na oścież drzwi mojego serca dla Ciebie. Bez rezerw, bez masek, bez wymówek. Wejdź, Duchu Święty, jak potężny wiatr, który rozwiewa wszelkie pyły wątpliwości, ciężar winy i chłód obojętności, który oddala mnie od Ciebie. Niech każdy zakamarek mojej duszy zostanie wypełniony Twoim światłem, a żadna część mojego życia nie pozostanie ukryta przed Twoim dotykiem. Nie chcę tylko Cię czuć. Pragnę być prowadzony, kształtowany i przemieniany przez Ciebie każdego dnia, aż nie pozostanie we mnie nic oprócz Twojej żywej i doskonałej woli. Pragnę, byś był moim doradcą w decyzjach, moją podporą w słabościach i moim kierunkiem, gdy wszystko wydaje się niepewne. Niech Twój głos będzie dla mnie jak kompas, który pewnie wskazuje drogę, nawet gdy cały świat krzyczy coś innego.
Naucz mnie słuchać Cię nie tylko uszami, ale złamanym sercem i wrażliwym duchem, otwartym na Twoje prowadzenie. Duchu Święty, wiem, że nie jestem sam w tej drodze, nawet gdy cisza staje się ogłuszająca, a dni ciągną się w nieskończoność. Ty jesteś ze mną i ta prawda jest moim fundamentem. Niech ta pewność towarzyszy mi w każdym kroku, przypominając, że nawet w czasie oczekiwania budujesz we mnie swój cel. Niech Twoja mądrość będzie moją tarczą w chwilach zamętu, gdy myśli są zbyt liczne, a pewność zanika. Oświeć miejsca, w których wciąż noszę ciemność, traumy, lęki, błędy, które jeszcze mnie więżą. Niech każda łza zostanie nawodniona Twoją uzdrawiającą miłością, a każde westchnienie stanie się cichym aktem poddania się Twojej woli. Duchu Święty, nie chcę już żyć siłą własnych rąk, lecz mocą, która pochodzi od Ciebie. Umocnij mnie, bym potrafił oprzeć się złu, bym miał odwagę mówić nie temu, co mnie oddala od Boga, i tak temu, co przybliża mnie do nieba. Niech Twoja obecność nie będzie okazjonalną wizytą, lecz nieustanną rzeczywistością, we mnie rzeczywistością, która zmienia wszystko, przemienia wszystko, odnawia wszystko. Dziś, mój Boże, podejmuję świadomy i głęboki wybór. Pragnę być odbiciem Twojego pokoju w tym niespokojnym świecie, żywym mostem między niebem a zranionymi sercami na ziemi. Nie chcę przechodzić obojętnie obok miejsc, gdzie panuje ból. Nie chcę milczeć wobec niesprawiedliwości. Nie chcę uciekać przed byciem światłem pośród ciemności. Użyj mnie, Panie, jako narzędzia, które niesie dźwięk Twojej nadziei, jako naczynia wypełnionego Twoją obecnością, przelewającego się łaską, współczuciem i prawdą. Niech moje gesty przekazują miłość, niech moje słowa niosą życie, a tam, gdzie jest zniechęcenie, niech moja obecność z powodu Ciebie będzie balsamem i uzdrowieniem. Niech przez moje życie inni zobaczą nie mnie, ale Ciebie, chwalebnego i pełnego miłosierdzia.
Nie jestem doskonały, Ojcze. Wręcz przeciwnie, dobrze znam swoje słabości, ograniczenia i chwile, w których potykam się na drodze. Ale właśnie dlatego szukam Ciebie, bo wiem, że siła, której potrzebuję, nie pochodzi ze mnie, lecz od Ciebie. Ty jesteś skałą pod moimi stopami, gdy wszystko wokół się chwieje. Ty jesteś ramieniem, które mnie podtrzymuje, gdy moje siły się kończą. W Tobie moja słabość zamienia się w moc. Dlatego proszę Cię, Panie, wylej na mnie swoją mądrość, tę, której nie da się nauczyć z książek, ani zdobyć własnym wysiłkiem, ale która pochodzi prosto z Twojego tronu, mądrość, która poucza, koryguje i rozświetla drogę w chwili decyzji. W dniach, gdy strach próbuje mnie sparaliżować, przypomnij mi, Duchu Święty, że nie jestem sam. Kiedy zniechęcenie zapuka do drzwi, pozwól, bym usłyszał Twój słodki głos, mówiący: nie bój się, jestem z Tobą, a nawet gdy wszystko we mnie będzie chciało się poddać, niech pewność Twojej wierności da mi siłę, by iść dalej. Bo Ty jesteś Bogiem, który nie porzuca, który nie odwraca twarzy, który nigdy nie rezygnuje ze swoich dzieci. Nawet jeśli nie rozumiem drogi, nawet jeśli odpowiedzi nie nadchodzą w czasie, którego oczekuję, pomóż mi ufać. Ufać, że nawet w ciszy działasz. Ufać, że nawet w dolinie uczysz mnie i przygotowujesz na coś większego. Panie, w tej chwili zrzucam z siebie cały ciężar, który nosiłem w milczeniu. Składam u Twych stóp każdą niewypowiedzianą udrękę, każdą troskę, która odbiera mi sen, każdy lęk, który wciąż szepcze kłamstwa do mojego serca. Nie chcę już dłużej żyć, próbując kontrolować to, co tylko Ty możesz objąć swoim panowaniem. Z pokorą i wiarą oddaję Ci wszystkie moje brzemiona, te widoczne i te ukryte, wiedząc, że tylko Ty potrafisz przemienić ból w cel, a cierpienie w świadectwo zwycięstwa. W Tobie odnajduję schronienie, którego tak pragnie moja dusza, pokój przekraczający ludzkie zrozumienie, odpoczynek, który nie pochodzi z ucieczki, lecz z całkowitego poddania. Dziś wybieram, by przestać walczyć sam, przestać się opierać, przestać próbować wygrywać bitwy pustymi rękami. Wybieram ufać.
Noszę w sobie obietnicę, nie zapisaną na papierze, ale wyrytą w sercu, że Ty przejmujesz kontrolę nad moim życiem, gdy tylko dam Ci do niego dostęp. I właśnie to teraz robię. Weź ster, Panie. Prowadź mnie przez spokojne wody i przez burze. Kieruj moimi krokami, nawet gdy moje oczy nie widzą ścieżki. Wiem, że w Twoich rękach moje zmagania stają się okazją do wzrostu, a moje słabości odsłaniają wielkość Twojej mocy. Nie jestem silny sam z siebie, ale w Tobie jestem uzdolniony do zwycięstwa nad tym, co mnie wcześniej pokonywało. W Tobie niemożliwe klęka, olbrzymy upadają, a strach traci swoją władzę. Duchu Święty, wołam, napełnij mnie wiarą, której nie poruszy żadna burza. Wiarą, która nie zależy od okoliczności, ale opiera się na niezmiennym charakterze Boga. Gdy nadejdą próby, bo wiem, że nadejdą, spraw, abym nie zachwiał się, nie cofnął, lecz pozostał mocny. Pamiętając, że Twoja miłość nie zawodzi, a Twoja obecność nigdy mnie nie opuszcza. W chwilach, gdy wszystko wydaje się wymykać spod kontroli, przypomnij mi, że Twój tron wciąż stoi niewzruszony, że nic nie umyka Twojemu spojrzeniu i żaden szczegół mojego życia nie jest Ci obojętny. A kiedy noc stanie się zbyt ciemna, niech moja dusza odpocznie w pewności, że Ty już przygotowujesz świt. Ukochany Ojcze, gdy kończę tę modlitwę, nie kończę mojej wspólnoty z Tobą. Przeciwnie, ogłaszam, że to dopiero początek całego dnia u Twego boku. Niech każdy mój oddech stanie się cichą modlitwą, każdy mój myśl niech będzie zgodna z Twoją prawdą, a każda moja decyzja niech świadczy o tym, że należę do Ciebie. Dziękuję Ci, Panie, że mnie słyszysz, nawet wtedy, gdy moje słowa zawodzą. Dziękuję, że jesteś przy mnie, nawet gdy moja wiara się chwieje. Dziękuję, że kochasz mnie z taką intensywnością, której nigdy nie zdołam opisać. Nie chcę jedynie chwil spędzonych z Tobą. Pragnę całego życia w Twojej obecności.
Niech moje serce pozostanie wrażliwe na Twój głos, nawet po tym amen, a moje kroki niech będą pewne, bo Ty nimi kierujesz. Do wszystkich, którzy wysłuchali tej modlitwy aż do końca, mówię z miłością: mój bracie, moja siostro, nie idź przez życie samotnie. Pozwól, by Duch Święty otulił także Ciebie, prowadził Cię i umacniał. Wróć tutaj jutro, by modlić się razem z nami. Nie z przyzwyczajenia, lecz z głębokiego pragnienia bycia blisko Boga. Zasubskrybuj ten kanał z wdzięcznym sercem, bo tutaj wspólnie szukamy obecności, która przemienia. Udostępnij tę modlitwę komuś, kto potrzebuje nadziei. A ponad wszystko trwaj mocno, nieustannie, z oczami utkwionymi w tym, który jest autorem życia. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech Twój dzień będzie pełen pokoju, który tylko Bóg może dać. Do następnej modlitwy.